Siemaneczko, wrócili was Pawkon Games w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek informacyjny, poinformuję was w, o, w nim o Pawkonowym Halloween. Rozpocznie się ono dwudziestego czwartego października, a będzie trwało do trzydziestego pierwszego października, czyli do Halloween. Dlatego też odcinki nie będą wychodziły aż do dwudziestego czwartego października, wiem, długo, bardzo, ale pojawią się trzy odcinki specjalne jeszcze przed dwudziestym czwartym, także wyczekujcie, pamiętajcie, żeby się ustawiony dzwoneczek. Terminarz będzie ogólnie bez tych oczywiście odcinków specjalnych, bo tam jest pewna niespodzianka, więc tych odcinków nie wliczę w kalendarz, ale terminarz pojawi się na moim Instagramie jakieś dwie trzy godziny po tym filmie. Nie, albo jest kiedy ja montuję ten film, nawet nie wiem, ale będzie na moim Instagramie oraz na stronie. W ogóle do linka do mojego Instagrama macie oczywiście w opisie oraz na stronie, którą obecnie tworzę nową, a link, kiedy już ją skończę, pojawi się także na moim Instagramie, także pamiętajcie, żeby obserwować też mnie na Instagramie, bo tam też wrzucam coś związanego z kanałem. Pamiętajcie, żeby pod tym filmem do trzydziestego pierwszego października, czyli oczywiście do Halloween, a pisać swoje pytania do mnie. Nie, a ja odpowiem na te pytania w Halloweenowym live pod tytułem Straszne Q and A live Halloweenowy. Będzie to oczywiście trzydziestego pierwszego października live stream, ktoś pewnie nie wiem, czy coś się poza tym filmem pojawi, bo tak jak mówię, będę teraz nagrywał odcinki na zapas przez dwadzieścia cztery dni, plus jeszcze te trzy odcinki specjalne, więc są sporo roboty, a mam nadzieję, że to się opłaci. Pierwsze, między pierwszym a trzecim listopada, czyli kiedy jeszcze ten Halloweenowy klimat będzie się utrzymywał, mniej więcej w czasie wszystkich świętych, zaduszek, co nie? Postaram się wypuścić podsumowanie tej serii Halloweenowej. Oczywiście to samo też będzie na gwiazdkę, na Wielkanoc też prawdopodobnie. Nie, ale na gwiazdkę na pewno będzie. Rozpocznie się siedemnastego grudnia i będzie trwało do, aż do dwudziestego szóstego I także dwudziestego czwartego będzie live. Ale ja już więcej nie mówię, dowiecie się wszystkiego, kiedy już będziecie oglądać. Ja dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się w Pawkonowym Halloween oraz na specjalnych filmach. Znaczy daty premiery filmów specjalnych pojawią się na cztery dni przed wypuszczeniem pierwszego z nich. Także możecie wyczekiwać. Trzymajcie się ciepło, cześć!